Witam wszystkich, tu Hikomikos i mam dla was takiego newsa, że nie uwierzycie. Nareszcie marzenia się spełniły i po siedmiu latach od porażki premiery serii Diament i Perła w polskiej wersji językowej nareszcie coś ruszyło. Dostałem cynk od użytkownika PikaKnight. Wielkie dzięki jeszcze raz, pozdrawiam cię serdecznie. W sklepach Tesco pojawiła się nowa ulotka promocyjna, która wygląda bum, tak. I mamy tutaj, tak jak widzicie, zaskocz swoje dziecko. Promocja trwa od osiemnastego maja do pierwszego czerwca. I zobaczcie, zwróciłem uwagę na stronę dwudziestą piątą. Pyk! Zdobądź nową kolekcję Pokémon Trading Card Game Sun i Moon. Dostępne blistery, trzy sztuki z kartą promocyjną w cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Saszetki z boosterami, yy, no, uzupełniającymi, dziesięć kart uzupełniających w cenie szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest naprawdę dobra cena jak za zestawik boosterków z dziesięcioma kartami. W środku jest również karta z kodem do Pokémon Trading Card Game Online, odblokowująca jeden booster online. W każdym z boosterów jest dodatkowo jedna karta energii. Yy, Co ciekawe, oprócz boosterów i talii tematycznych, które są w cenie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, pojawiły się również kolekcjonerskie zestawy, tak jak tutaj jest Lycanroc G X Box w cenie siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I normalnie nie wierzę w to, że promocja obejmuje całą Polskę. Promocja od osiemnastego maja we wszystkich sklepach Tesco do pierwszego czerwca lub do wyczerpania zapasów. Zdobądź nową kolekcję. No naprawdę Tesco Polska się postarało. Jeszcze raz przyjrzyjcie się. Blistery mamy w super cenie cztery dyszki, boosterki na sztuki po, po siedemnaście złotych, taliar pięćdziesiąt złotych i kolekcjonerskie boksy po dziewięćdziesiąt złotych, po osiemdziesiąt złotych. Pamiętajcie, że w każdej saszetce jest karta z kodem i ja bym zrobił na waszym miejscu coś takiego jak nalot na Tesco i po prostu wykupienie boosterków w pierwszym dniu promocji, żeby pokazać, że naprawdę nas, fanów Pokémon, jest w Polsce wielu i interesuje nas kolekcjonerska gra karciana Pokémon. Dlatego zapraszam do Tesco osiemnastego maja, czyli już pojutrze, w czwartek. Taki przedpremierowy, taki przedpremierowy news sprzedał mi PikaKnight. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie i już widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia. Na razie. Cześć. Zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik. Właśnie, udostępnijcie, żeby jak najwięcej osób mogło widzieć promocję w Tesco i nie przegapić, żeby nie przegapili tego promocyjnego wydarzenia, jakim jest ta promocja z kartami Pokémon. Katalog promocyjny Tesco, dwudziesta piąta strona, czy dwudziesta czwarta? dwudziesta piąta. Zdobądź nową kolekcję Pokémon Sun i Moon. Widzimy się w kolejnych filmikach. Na razie, cześć.
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt.
Ty i ja musimy ocalić świat. O, przyjaciel mój, ramię w ramię wielki bój.